Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie, Janek Malski, Forty Kleparz. Ze mną jest Muniek Staszczyk, zespół T.LOVE. Muńku, witam Cię serdecznie, może tak witamy na antenie.
Cześć. Cześć.
Muńku, bardzo Cię miło widzieć. Ostatni raz widzieliśmy się rok temu właśnie na koncercie w Fortach Kleparz w ramach tej płyty i trasy Old is Gold. W tym roku znowu zagościsz w Fortach, a będzie okazja i będzie się działo, jak to zespół pierwszy teraz śpiewa zresztą taki hicior, ponieważ no w tym roku Twoje wielkie urodziny, Twój wielki jubileusz. I z tej racji nam bardzo miło będzie gościć Ciebie dokładnie za dwa miesiące. Muńku, powiedz mi tak szczerze, jakbyś tak kiedyś mi kolega za, kiedyś tak na urodzinach swojego kolegi e, zapytaliśmy go, jakby miał określić, jakby <clears throat> sprecyzować swoje życie w trzech słowach, albo tak podsumować te, ten czas, który był, to, to, to jakie to by były słowa? Tych, tych, tych pięćdziesiąt.
Eee, miłość, przyjaźń i rock'n'roll.
To jest, to jest ciekawe.
Ale to chyba to są, to są hasła Jarka Owsiaka. To chyba, to chyba nie do końca, nie będziemy powtarzać. Eee, jakby to powiedzieć, były momenty złe, były momenty dobre. Eee, dostałem od, ży- od życia i od rock'n'rolla, od tak zwanej sławy, tyle, bardzo dużo kopów w pupę i upadków było sporo, ale całusów dostałem więcej. Generalnie powiem tak, no bardzo, to wszystko dzięki publiczności, bo tak naprawdę publiczność nas wyniosła, w ogóle oczywiście ta droga była długa, zaczęła się w roku osiemdziesiątym drugim w Częstochowie, ale potem lata osiemdziesiąte to było tak zwane zdobywanie wiarygodności u publiczności, czyli to, czego, czego się nie da kupić, właśnie dzisiaj to właśnie jest towar właściwie, który jest niedostępny, bo <laughs> wszystko jest właśnie mega gotowe i podane w różnych castingach, reality show i tak dalej. Było troszkę inaczej, to był inny czas, w zasadzie te trzydzieści jeden lat zespołu T.LOVE to też poważny czas historii Polski, bo przecież zaczynaliśmy w roku osiemdziesiątym drugim, kiedy byliśmy w Polsce zupełnie zamkniętym, że tak powiem, gettem. Stan wojenny, generał Jaruzelski, zero wyjazdów nawet z miasta do miasta. Pamiętam, z Częstochowy do Krakowa musiałem mieć przepustkę, a dzisiaj mamy wolną Europę i generalnie kiedy chcemy, to wsiadamy tu czy tam. Były lata dziewięćdziesiąte, które były jeszcze inne. Potem się pojawiły lata milenijne, które są dzisiaj, wszystkie wynalazki, z których korzystamy. Z tej małej komóreczki kolega może zrobić mi film, bo po prostu mamy cyfrę, cyfrę, cyfry, cyfryzację, cyfrowy styl życia, jak śpiewał mój kolega z zespołu.
Świat zobaczy od razu.
Generalnie wiesz, totalna, bogata historia różnych rzeczy.
Mhm.
I cieszę się, że mogłem, że żyję w tym, że żyję w tym czasie i to ostatnie pięć lat mojego życia yy, to też bardzo ciekawy czas świadomego życia, tak właśnie od mniej więcej roku osiemdziesiątego, yy, muzycznie świadomego, kiedy zacząłem zakładać swoją pierwszą kapelę, to był zespół Opozycja, potem T.LOVE.
Mogę podziękować po prostu, nie wiem, jak to zwał, tak zwał, losowi, Bogu, czy też opatrzności, czy w ogóle przy, przypadkowi, nie wiem, jak, jak zależy, jak kto ma światopogląd, generalnie za to, że to się stało, jak się stało, bo chciałem grać w kapeli, oczywiście nurtem takim, do, który mnie do tego pchnął, był, był punk rock w latach siedemdziesiątych jeszcze. Zespoły takie jak The Clash, Sex Pistols, a w Polsce Kryzys, Brygada Kryzys były moją inspiracją. I zaczęliśmy grać jak zwykle, wiesz, no w sumie dla paru garstki kumpli, koleżanek, żeby, wiesz, nasze akcje wzrastały w towarzystwie. A, a się ta, ta historia zatoczyła duże koło. Jesteśmy, naprawdę bym powiedział, no, zespołem, można powiedzieć, spełnionym, bo tutaj w Polsce no to mm, osiągnęliśmy bardzo dużo. Myślę, że, myślę, że wszystko, co można było.
Był szał.
Natomiast y, mamy szacunek fanów, co jest bardzo ważne, bo ludzie na ulicy mnie spotykają i mówią: Muniek w porządku, fajnie, fajnie. To jest takie fajne, od ludzi dostajesz.
Mhm.
Traktujemy się normalnie, ponieważ nigdy nie miałem, wiesz, nie miałem, nie miałem ochroniarza, zawsze byłem normalnym człowiekiem, który oczywiście, wiesz, kiedyś mieszkałem w bloku, teraz mieszkam w domu wolno stojącym, ale generalnie nikomu nic nie ukradłem, więc tutaj jakby droga była po prostu naturalna. Zespół odniósł sukces artystyczny i finansowy, więc to jest świetna rzecz, że zespół po prostu od dwudziestu lat żyje z muzyki, moi koledzy żyje z muzyki.
Co jest rzeczą ciężką w Polsce na pewno, tak jak, jak wszyscy tak dziś narzekają, że a muzycy to zawsze... A to chyba zależy w tym momencie, jakby siła zespołu zależy od siły sukcesu i od tego, czy ludzie chcą tego słuchać, a w przypadku T.LOVE ewidentnie ludzie chcieli tego słuchać, chcieli chodzić na koncerty, kupować płyty, kupować bilety i tutaj tkwi chyba w tym tak naprawdę tak, taka, taka główna siła, która...
Znaczy wiesz, było ciężko, w latach osiemdziesiątych nie zarabialiśmy pieniądze na, na, na obiad, wiesz, na, na obiad, na jakieś, wiesz, piwo, nie wiem, na, no nie mówiąc o kupowaniu instrumentu, bo wtedy w Polsce pensja średnia była dziesięć piętnaście dolarów.
Mhm.
Młodsi mogą tego nie wiedzieć, ale tak było w latach osiemdziesiątych. Śmieszna dzisiaj sytuacja. Generalnie, no ale y, ka- każdy zespół, jak czytam biografię wielu moich ulubionych zespołów, czy to będą Stonesi, czy, czy to będzie, wiesz, Bob Marley, czy, czy wiesz, każdy ma swój początek i zawsze ufam bardziej takim artystom, którzy przeszli ten ciężki czas grania, wiesz, za, za darmo, za, za obiad, czy też spali. No i tak tyle z T-Love'em było. Zespół dopiero po dziesięciu latach, ośmiu latach grania zaczął zarabiać na jakieś pieniądze, że był powyżej zera, więc tutaj tego nikt dla pieniędzy na początku nie, nie robił, natomiast wiarygodność fanów nas do tego jakby, jakby wywindowała, wiesz.
Taka inwestycja na pewno wielka na początku.
I powiem tak, no, ja się, jak się ktoś dziś nastawia na taki bardzo szybki sukces, bo co zresztą niestety lansuje telewizja, że musisz być kimś, wiesz, three minute hero, musisz być przez trzy minuty kimś, to jest bzdura, bo tak naprawdę to bycie kimś, ustawienie swojej pozycji zawsze musi trwać. Jak pogadasz z pisarzem, z malarzem, z jakimś muzykiem, który ma drogę, chyba że się po prostu właściwie bawimy w jakiegoś takiego tak zwanego Jak to nazywam, próżniaka, czyli celebrytę, no to to jest inna, to już nie jest muzyk, tylko facet, który, czy pani, która chce się pokazywać, to jest inna sytuacja i ona może tak funkcjonować, dopóki, że tak powiem, walory y, pomagają, bądź tam jakiś skandalik nakręcony kolejny, ktoś na przykład z kimś wymyśli. Y, my jesteśmy muzykami, nie błaznami, więc generalnie no, staramy się muzyką bronić, co może dzisiaj jest niemodne i tacy będziemy już do końca, bo zespół jest dosyć stary i to, co może przekazać dalej, to tradycję rock'n'rolla, która oczywiście wzięła się z bluesa i tak dalej, nie będę tu już gadał jak dziadek.
No, ale Muniek, właśnie co najlepsze, ja pamiętam w tamtym roku, jak, jak miałem okazję cię zobaczyć u nas w Fortach Kleparz, to było coś niesamowitego, bo tam było masę młodych ludzi, gdzieś tam nawet szesnaście lat, gdzieś tam te pierwszy rok studiów, kolejne lata studiów, ich rodzice, tam widziałem dziadkowie, w ogóle to jest niesamowite, bo ta muzyka jakby przyciąga pokolenia i właśnie ten przekaz, który wy robicie, musi być taki troszeczkę ponadczasowy i to, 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 jest, to jest takie trochę, trochę jajo trochę, nie?
Wszystko robi, wiesz co, wszystko, wszystko, wszystko robią, znaczy,
Bo, no bo, no bo w tym momencie te treści są tak uniwersalne, że do tych ludzi docierają.
to jest dla nas komplement, wszystkie, wiesz, jakby bronią zespół piosenki i płyty, fakt, że łatwiej jest zespołowi takiemu jak nasz, który ma tych płyt z piętnaście nagranych, ma z czego wybierać, jak gramy koncert, setlista jest bogata. Na, na, radio też jest takim, wiesz, wiecznym przypominaczem, że zapytasz kogoś na ulicy, to nie musi być żadnym fanem, ale myślę, że z jedną bądź dwie piosenki T.LOVE skojarzy przeciętny człowiek, wiesz, mówię Warszawa, King, nie wiem, nie, nie, nie.
Jesteś chyba.
To jest też świetne, że wiesz, te piosenki poszły w ludzi tak w sposób naturalny. Ja wiem, o czym mówisz, bo to, to, to jest taka promocja, bym powiedział, normalnie <laughs> domowa bardziej, to znaczy kto siostra, pamiętam, powie, siostra starsza powie młodszej. Pamiętam, kiedyś napisał do mnie chłopak maila taki, który miał chyba czternaście lat, ale to było dawno, w czasach, kiedy mocną ofensywę y, robił hip-hop, którego zawsze też jakby byłem fanem, bo to były nowe, ciekawe dla mnie treści, ale T.LOVE nigdy się przecież nie wygłupiał i nie, nie, nie zaczął grać hip-hopu, bo było to śmieszne i napisał do mnie: panie Muńku, mam czternaście lat, u mnie wszyscy w klasie słuchają hip-hopu, ale ja jedyny słucham rock'n'rolla, trochę się ze mnie śmieją, więc ja mu napisałem, a skąd w ogóle słyszałeś o takim bandzie?
Dokładnie. Pierwsza płyta gdzieś tam. Nie, nie rapował.
No właśnie, starszy brat mi powiedział, bo on słuchał Stonesów, Led Zeppelin. Yy, I to jest fajne, wiesz, generalnie, że naturalnie to, co mówisz o publice, bo ja tej publiki do końca przez te okulary nie widzę, widzę, ale wiesz, ten miks szesnaście pięćdziesiąt, wiesz, wydaje mi się, że T.LOVE nie jest zespołem, który, który nie jest zespołem, który, wiesz, skupia na sobie jakąś subkulturę. Przychodzą, że tak powiem, wiesz, studenci, przychodzą dziewczynki, nie wiem, z t-shirtem Kurt Cobain, przychodzą yy, rastamani, mogą i przyjść hip-hopowcy, przychodzą korpo, korpo, korpo kobiety i korpo faceci, przychodzą, wiesz, yy, Ludzie, którzy generalnie domowo słuchają rocka, mają pod pięćdziesiątkę i to jest dla nas wielki komplement, że po prostu T Love piosenki żyją. Dlatego wiesz, no to jest fajne mieć publiczność taką, <laughs> bałbym się trochę mieć publiczność taką, wiesz, jedno, taką sek, nie taką sekciarską, że na przykład tak mnie patrzą na mnie jak na, wiesz, Mesjasza po prostu i wszystko spijają z moich ust na zasadzie jakiegoś proroka, czy też kaznodziei.
Taką, taką szerok, szeroką. Mhm. Aha. Mhm.
Ja jestem, wiesz, Muniek Staszczyk, koleś, który śpiewa o sobie, ale również o, o tym, co tu dookoła. Ktoś to może wziąć, bądź nie wziąć, ktoś, ale ktoś z tego coś znajdzie i, i wiesz, jestem bardzo ciekawy i głodny tych koncertów. Cały rok miałem, mieliśmy urlop. Generalnie wystąpiłem w tym roku tylko kilka razy jako gość tam z zespołem Izrael w Jarocinie. Wystąpiłem na koncercie specjalnym Krzysztofa Klenczona. Nie grałem, zrobiliśmy sobie urlop po tych trzydziestu latach grania.
I jest głód teraz grania.
I powiem szczerze, że jestem podjarany, bo zagramy tylko cztery koncerty tej jesieni. Jeden w Londynie, drugi w Wilnie i dwa w Polsce, w Krakowie i, i w Warszawie. To z okazji, to jest pod hasłem Muniek pięćdziesiąt. I po prostu bardzo się jestem podjarany, <laughs> bo dawno po prostu nie grałem. <laughs> Więc to właśnie potrzebne to było, żeby...
Czyli jednak ta energia po prostu jest potrzebna życia od publiczności, od tych ludzi.
Wiesz, trzydzieści jeden lat grania, trzydzieści lat grania trochę musieliśmy odpocząć.
Uzależnienie takie wręcz, bo
To jest, ale właśnie zauważyłem, że można też bez tego żyć.
to jest sobie... Aha.
W tym roku dużo podróżowałem, byłem trochę po świecie, jeździłem i to też było bardzo fajne, rozwojowe. Dzięki Bogu miałem na to możliwość, że mogę grać, żyć z tantiem, nie grać i żyć z tantiemów. Chłopcy zrozumieli ten mój wybór i generalnie no troszkę może na początku byli niezadowoleni, bo płyta Old is Gold miała świetne recenzje i bo dobrze się sprzedawała, może można było grać, no ale jesteśmy kumplami, po prostu lojalnie rok wcześniej powiedziałem, więc cały od stycznia w ogóle nie graliśmy. Yy, patrzyłem sobie na to z boku, na kolegów, koleżanki grające, mówię, nawet fajnie, że ja na razie nie uczestniczę, ale przyjdzie taki moment, wiedziałem w listopadzie, że będziemy, już wystartujemy. I bardzo się cieszę, że będziemy grali te koncerty, mówię to bez jakiejś tam, wiesz, że tak powiem, promocyjnej, promocyjnego uśmiechu, tylko jestem bardzo podjarany, bo dawno się nie spotkałem z publicznością T Love generalnie, więc mm, Warszawa, Kraków, a Kraków będzie pierwszy.
No właśnie, bo to, to chciałem, o to chciałem też zapytać, jakby skąd wybór tych miast, bo, no bo, bo nie, na pewno Kraków kochasz, nawet <laughs> nie, nawet nie pytam jak bardzo, bo wiadomo, że Kraków każdy kocha, to już jest taka mała promocja Krakowa, Smoku Wawelskim.
<laughs> Ja jestem, ja mam, ja mam kilka, ja mam, ja mam kilka swoich miast na, w Polsce, na pewno Kraków do nich należy.
Bo to właśnie...
Dwa najważniejsze to jest Warszawa i Częstochowa.
I Częstochowa.
Mogłem zagrać w Częstochowie, oczywiście mogłem, ale yy, tak się stało, że miesiąc temu z moimi kolegami yy, z starych czasów wydałem płytę, yy, punkową płytę Szambu plus Muniek. Yy, I zagraliśmy dwa tygodnie temu koncert duży po prostu, znaczy duży klubowy, na czterysta osób, gdzie przysz, było reklamowane bardzo, więc postanowiłem, że, że w tym momencie no, będzie to bez sensu, żeby w listopadzie grał znowu T.LOVE. I moje rodzinne miasto myślę, że to zrozumie generalnie. I, i na, zaraz był Kraków na mnie, przepraszam, jesteśmy na żywo, żeby nie było ściemy.
Wybaczy. Tak.
To po prostu tu jest o, komórka odebrana, przepraszam.
<laughs>
Generalnie no jest Kraków i Warszawa, dlatego że no myślałem o dwóch miejscach, po pierwsze, żeby się, po pierwsze, żeby, żeby to były dwa, a nie jedno, po drugie, żeby, żeby złapać ten szwung, jak to się mówi.
Mhm.
To nie znaczy, że Kraków jest jakimś starterem, tylko już Kraków jest koncertem, potem dzień przerwy i po prostu to są dwa równorzędne koncerty.
Oczywiście, tak.
I, i dla, dlatego przed pies jest, to też jest na żywo. Po prostu chodzi o to, że generalnie mi się dobrze grało w Fortach Kleparz i powiedziałem menadżerowi, yy, zagrajmy tam.
<laughs>
No i Kasia powiedziała z Botkiem, że to jest fajny pomysł, ponieważ, po, ponieważ już koniec, koniec tej wazeliny, ponieważ im się dobrze ze sobą współpracowało.
No bo ja, ja, tak.
O.
Znaczy, bo ja spadłem z krzesła ogólnie, jak do mnie zadzwoniła Kasia już kilka miesięcy temu i mówi: słuchaj, bo myślimy o dwóch koncertach T.LOVE'u, wiesz o tym, że T.LOVE ma rok przerwy. I w tym momencie padło na Warszawę i Stodołę i ty. Ja mówię, my?
<laughs>
Naprawdę? Bo wiadomo, że Kraków ma legendarne kluby i legendarne miejsca. W tamtym roku rzeczywiście ten koncert był przerewelacyjny, przepiękny, ale pomyślałem sobie, że na taką specjalną okazję, no to takich świeżaków to raczej nie wybierzesz. I tym bardziej jest mi miło, że właśnie w Krakowie to właśnie Fort.
Nie, wiesz co, macie, macie fajny klub, fajne zaplecze, był fajny klimat i wiesz, bałem się, bo przecież nie, nie znałem waszego klubu i generalnie było w porządku. I jest mi, wiem, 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 że się przy, przyłożycie na pewno do promocji, a to jest dla mnie ważne. I po prostu miło mi, miło mi wtedy było, po prostu i wiesz, no, a poza tym lubię Kraków, bo Kraków trudno nie lubić, Kraków wciąga, czasami niebezpiecznie, ale, no ale po prostu chcę zagrać dwa koncerty, bo sama Stodoła to tak trochę łyso.
Zrobimy to jak najlepiej.
I, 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 i jest bardzo okej, zapraszam w ogóle wszystkich bardzo serdecznie. Myślę, że to też jest taki bardzo krakowski akcent, jako gość specjalny wystąpi Renata Przemyk, która po prostu mi się wydaje, że bardzo pasuje do waszego miasta klimatem, chociaż sama z Krakowa nie jest.
Renata Przemyk, się o to zapytać.
Renatę znamy się oczywiście tak sześć, sześć lata całe i mam duży jakby szacunek do, do twórczości, może nie jestem fanem, ale absolutnie jej styl i w ogóle klimat zawsze mi się podobał. Jeszcze nie wiemy, co, co Renata zaśpiewa, musimy się skontaktować i tak dalej. Na pewno zaśpiewa z nami dwie bądź trzy piosenki. Yy, Supportem będzie zespół Momo, to jest taki też troszkę bym powiedział skoligacony rodzinnie zespół, bo tam gra nasz klawiszowiec Marecki Michał i nasz dawny gitarzysta ex Jacek Perkos-Perkowski. Zespół pop-rockowy, który w tej chwili zaczyna dopiero swoją drogę.
Fajnie.
Wydał niedawno płytę, więc jakby po koleżeńsku chcemy, chcemy im pomóc i generalnie z tego co wiem, tam coś w radio latają jakieś piosenki, no, także po prostu myślę, że troszkę lżejsza nuta, ale to przed T.LOVE'em taki mały oddech.
Jest, jest też coś, co pokazywać pewnie i promować. Mhm. Fajnie.
No i Naprawdę szczerze, serdecznie zapraszam wszystkich. Powinien, powinien być fajny wieczór. To jest czwartek, czyli tak można powiedzieć nie piątek weekendu początek, tylko czwartek weekendu początek, bo tak niektórzy ludzie kalkulują. Z tego co nawet wiem, to czwartek jest bardzo zabawnym dniem. Dla tych ludzi, którzy pracują, to czwartek już się przy... bywa po prostu rozrywkowy.
I dla, dla nas studentów na przykład to my nie mamy teraz w piątek zajęć w ogóle, także to będzie już taki, można powiedzieć, weekend.
<laughs> Więc liczę na taką rozrywkową, fajną, tilawową, andrzejkową atmosferę.
Studenci też.
I serdecznie zapraszam jeszcze raz i no i co? No i, i piątka.
dwudziestego ósmego listopada. Do zobaczenia.
Tak jest, czwartek.
Dzięki serdeczne.
Nara. Cześć.
Cześć.